Witam, 22 i 23 dzień, tak, tutaj kwietnia 2022 roku. I nasza transformacja, to co mamy zrobić, to czego szukamy, to przywództwo miłującej dobroci. Tylko dzisiaj skup się na tym działaniu, które kochasz robić, ale rób to dla kogoś innego. To dlatego jest tak szalenie trudno podjąć jakąkolwiek decyzję, bo działając musimy znaleźć w sobie tą odwagę, której nam zawsze brakuje. Do zobaczenia. Do następnego dnia.